Słońce spadało jak roztopiony ołów na wyschnięte pola Małopolski. Andrzej Kowalski kontemplował to, co kiedyś było jego ziemią, ze wzgórza, gdzie jego dziadek zbudował mały rodzinny dom. W wieku pięćdziesięciu sześciu lat jego dłonie, zniszczone przez dekady pracy, straciły wszystko oprócz blizn i odcisków. Gorący wiatr wzbijał kurz nad opuszczonymi bruzdami, które rozciągały się jak rany na ziemi, która już do niego nie należała. Zdjął stary słomiany kapelusz, zniszczony na brzegach, i przytrzymał go przy piersi, patrząc w stronę horyzontu. Ziemia nigdy nie kłamie, ale ludzie tak, powiedział mu ojciec. Słowa, które teraz wydawały się kpiną. Przez trzy pokolenia Kowalscy pracowali na tych hektarach, znali każdy kamień, każdą zmianę tekstury gleby. A teraz, po przejściu papierów przed notariuszem, wszystko należało do kogoś innego. Jesteś tylko niewykształconym chłopem, który nigdy nie potrafił patrzeć dalej niż jego własne bruzdy, powiedział mu Eugeniusz Walczak, właściciel ziemski, który teraz legalnie posiadał jego pola. To jest postęp, Kowalski. Przyszłość nie jest dla ludzi takich jak ty. Słowa wbiły się jak ciernie w jego gardło. Każdego ranka po przebudzeniu Andrzej czuł je tam, uniemożliwiając mu normalne oddychanie. Przełykał je wraz z gorzką kawą, którą teraz pił w ciszy, siedząc przy małym drewnianym stole, który jego żona Danuta odziedziczyła po swojej matce. Wspomnienie tamtego dnia powtarzało się jak zużyty film w jego pamięci. Susza rozpoczęła się dwa lata wcześniej, ale nikt nie spodziewał się, że potrwa tak długo. Najpierw była kukurydza, potem fasola. Ziemia popękała jak stara skóra pod bezlitosnym słońcem. Studnie obniżyły się tak bardzo, że woda wychodziła mętna, o smaku minerałów i rozpaczy. Andrzej udał się do banku w miasteczku, tego białego i zimnego budynku, gdzie zawsze czuł się jak intruz. Pożyczka wydawała się jedynym wyjściem. Kupić nasiona odporne na suszę, może bardziej wydajny system nawadniania. Podpisał dokumenty, których ledwo rozumiał, przekonany, że następny sezon będzie lepszy. Ale deszcz nie nadszedł. A z każdym miesiącem bez plonów odsetki rosły jak inwazyjne chwasty. W dniu licytacji Andrzej pojawił się w swojej najlepszej koszuli, tej, którą Danuta prasowała na wiejskie święta. Miał węzeł w żołądku, gdy widział mężczyzn w garniturach oceniających jego ziemię jak przedmiot w sklepie. Eugeniusz Walczak z jego białą skórą, która nigdy nie znała pracy pod słońcem, zaoferował dokładną kwotę, która pokrywała jego dług. To okazja, powiedział swoim towarzyszom, nie trudząc się, by ściszyć głos.
Ci chłopi nigdy nie zrozumieli prawdziwej wartości tego, co mieli w rękach. Andrzej zacisnął pięści, aż poczuł, jak paznokcie wbijają się w jego dłonie. Chciał krzyczeć, chciał rzucić się na tego człowieka, ale co by to dało? Wstyd ważył więcej niż gniew. Sąsiedzi, niektórzy przyjaciele z całego życia, spuszczali wzrok, gdy spotykali go w miasteczku. Współczucie bolało bardziej niż pogarda. Kowalski bez ziemi to nic, powiedział mu wujek Ryszard ostatnim razem, gdy się widzieli. Co teraz będziesz robił? Pracować dla innych? Lepiej jedź na zachód, jak wszyscy inni. Ale Andrzej nie mógł pojąć myśli o opuszczeniu ziemi, gdzie byli pochowani jego rodzice i dziadkowie. Gdzie każdy świt miał inny kolor, który nauczył się rozpoznawać od dziecka. Danuta podtrzymywała go, gdy wszystko wydawało się rozpadać. Mamy dom, przypominała mu, a nasze ręce nie zapomniały pracować. Przetrwali z tego niewiele, co Andrzej zarabiał jako robotnik rolny na cudzych ziemiach i z haftów, które Danuta sprzedawała na niedzielnym targu. Zraniona duma bolała bardziej niż głód. Każdego dnia, mijając w drodze do pracy swoje dawne ziemie, czuł, że coś rozdziera się w jego wnętrzu. Czy pan mnie słucha, panie Andrzeju? Głos Jakuba listonosza wyrwał go ze wspomnień. Słońce wciąż było wysoko, a pot spływał mu po plecach. Przepraszam, chłopcze, zamyśliłem się. Przynoszę to. Jakub wyciągnął zapieczętowaną kopertę z oficjalnym nagłówkiem rządu wojewódzkiego. Mówią, że to ważne. Andrzej wziął kopertę z nieufnością. Oficjalne listy nigdy nie przynosiły dobrych wiadomości dla jego rodziny. Podziękował młodzieńcowi i poczekał, aż się oddali, zanim ją otworzył. Jego oczy przebiegły dokument kilka razy, próbując zrozumieć formalne i skomplikowane słowa. Było to powiadomienie z programu odzyskiwania gruntów rolnych. Jak wyjaśniono, oceniali przypadki małych rolników, którzy stracili swoje własności podczas suszy, dla możliwego programu odkupu i redystrybucji. Małe drżenie opanowało jego ręce. Czy to możliwe? Ostrożnie złożył list i schował go w kieszeni koszuli przy sercu. Nie chciał karmić nadziei, które później bolałyby bardziej przy umieraniu, ale coś zapaliło się w jego piersi. Tej nocy, gdy Danuta haftowała przy świetle lampy, Andrzej pokazał jej list. Nie chcę, żebyś zbytnio się łudził, powiedziała ostrożnie, dobrze znając ból, przez który przeszli. Te programy dużo obiecują i mało dają. Wiem, odpowiedział, ale to pierwszy raz od dwóch lat, kiedy coś się rusza. Co zamierzasz zrobić?
Andrzej obserwował swoje szorstkie dłonie, głębokie linie swoich dłoni. Pójdę na spotkanie. Posłucham, co mają do powiedzenia. Biuro regionalne było pełne rolników takich jak on, mężczyzn i kobiet z twarzami naznaczonymi słońcem i troską. Andrzej rozpoznał kilku ze swojej społeczności i okolicznych wiosek. Wszyscy stracili swoje ziemie z różnych powodów. Susze, powodzie, niespłacalne długi, oszustwa prawne. Młody urzędnik o imieniu Michał Orłowski wyjaśnił program. Rząd przydzielił fundusze na odzyskanie źle wykorzystywanych lub opuszczonych ziem przez nowych właścicieli, priorytetowo traktując oryginalnych rolników, którzy chcieliby wdrożyć zrównoważone metody. To nie jest jałmużna, wyjaśnił młodzieniec. To inwestycja w bezpieczeństwo żywnościowe naszego regionu. Na końcu prezentacji rozdali formularze. Wydawały się niekończące, pełne terminów prawnych i miejsc na informacje, których Andrzej nie był pewien, czy ma. Mogę panu pomóc, zaoferowała młoda kobieta, która przedstawiła się jako Karolina, asystentka programu. Wiele z tych dokumentów jest skomplikowanych nawet dla nas. Przez następne tygodnie Andrzej zbierał dokumenty, szukał starych tytułów, zdjęć wcześniejszych zbiorów, jakichkolwiek dowodów na to, że te ziemie były produktywne pod jego opieką. Plotka o programie szybko rozeszła się po wsi. Pewnego popołudnia, gdy Andrzej pił kawę w małym sklepie Mateusza, Eugeniusz Walczak wszedł z dwoma swoimi pracownikami. Cisza zapadła ciężka jak płyta. Walczak spojrzał na niego z krzywym uśmiechem. Więc stary Kowalski wierzy, że może odzyskać swoje ziemię, powiedział głośno, żeby wszyscy usłyszeli. Nie nauczyłeś się lekcji za pierwszym razem? Te ziemie mają właściciela, a tym właścicielem jestem ja. Andrzej poczuł, jak ciepło wstępuje mu na szyję. Zacisnął kubek w dłoniach. Program jest legalny, odpowiedział, nie podnosząc wzroku. Po prostu postępuje zgodnie z procedurami. Walczak podszedł, aż stanął przed jego stołem. I myślisz, że nikt taki jak ty może wygrać z kimś takim jak ja? Mam prawników, mam kontakty. Ty ledwo potrafisz podpisać swoje nazwisko. Śmiech jego towarzyszy odbił się echem w lokalu. Andrzej czuł, że każda para oczu w tym miejscu jest skupiona na nim, czekając na jego reakcję. Dawny Andrzej pochyliłby głowę, zapłaciłby za swoją kawę i odszedłby w ciszy, niosąc upokorzenie jak ciężki tobuł. Ale coś zmieniło się w nim od przybycia tego listu. Wstał powoli, patrząc bezpośrednio w oczy Walczaka po raz pierwszy.
Może nie mam twoich pieniędzy ani twoich wpływów, powiedział cichym, ale stanowczym głosem. Ale znam tę ziemię jak linię mojej dłoni. Wiem, gdzie wypływa woda nawet w najgorszej suszy, gdzie gleba przechowuje więcej składników odżywczych. Kupiłeś kawałek papieru, ja straciłem całe swoje życie. Cisza stała się gęstsza. Walczak wydawał się zaskoczony odpowiedzią. Pożałujesz tego, Kowalski, mruknął, zanim odwrócił się i wyszedł ze sklepu. Mateusz podszedł i położył rękę na jego ramieniu. Uważaj, Andrzeju. Ten człowiek jest niebezpieczny, gdy czuje się zagrożony. Ale ostrzeżenie przyszło za późno. Dwa dni później Andrzej znalazł pierwszą groźbę przybitą do drzwi swojego domu. Kawałek papieru z literami wyciętymi z gazety, który mówił: porzuć program albo porzucisz to życie. Danuta chciała udać się na policję, ale Andrzej wiedział, że byłoby to bezcelowe. Na wsi prawa często uginały się przed siłą pieniędzy. Może powinniśmy zapomnieć o tym wszystkim, zasugerowała ze strachem w spojrzeniu. Nie. Warto ryzykować tego niewiele, co nam zostało. Tej nocy Andrzej nie mógł spać. Wyszedł na mały ganek domu i kontemplował gwiazdy, te same, pod którymi jego ojciec nauczył go odczytywać znaki czasu, słuchać cichego języka ziemi. Co byś zrobił, tato? Mruknął do ciemności. Odpowiedź wydawała się nadejść z wiatrem, który delikatnie poruszał liśćmi starego awokado, dającego cień domowi. Godności nie sprzedaje się ani nie rozdaje, zwykł mawiać stary Kowalski. To jedyna rzecz, którą biedny człowiek może zostawić w spadku. Następnego ranka Andrzej pojawił się w biurze programu. Michał Orłowski przyjął go z uśmiechem, który zniknął, gdy zobaczył jego poważną twarz. Zaczęły się groźby, wyjaśnił Andrzej, pokazując mu papier, i nie będą ostatnie. Młody urzędnik zmarszczył brwi. To poważne, panie. Andrzeju, możemy przydzielić panu ochronę, porozmawiać z władzami. To nic nie da, wiem, jak działają te rzeczy, przerwał Andrzej. Chcę tylko wiedzieć, czy naprawdę mam jakąś szansę, czy ryzykuję na próżno. Michał spojrzał mu w oczy. Pana sprawa jest jedną z najbardziej solidnych, jakie mamy. Ziemie, które kupił Walczak, są praktycznie opuszczone. Używa ich tylko do spekulacji ceną. To jest wbrew duchowi reformy rolnej i przeciwko nowym prawom użytkowania gruntów. Andrzej powoli skinął głową. Więc będę kontynuował. Następne tygodnie były męczarnią. Groźby trwały, coraz bardziej wyraźne. Ktoś zabił kury, które hodowała Danuta. Pewnej nocy znaleźli opony swojej starej ciężarówki przecięte. Strach zamieszkał w ich domu jak niechciany gość. Danuta modliła się każdej nocy, trzymając mocno mały obrazek Matki Boskiej Częstochowskiej, który odziedziczyła po babci.
Data ostatecznej rozprawy zbliżała się. Miała odbyć się w stolicy województwa przed komitetem, który oceniłby wszystkie przedstawione przypadki. Andrzej przygotował swoje najlepsze ubranie, powtarzał raz po raz argumenty, które przedstawiłby, powody, dla których zasługiwał na odzyskanie swoich ziem. Noc przed jego podróżą, gdy spali, huk ich obudził. Coś uderzyło w jedno z okien domu. Andrzej wyskoczył z łóżka. Wziął stary machetę, który trzymał pod materacem i pobiegł do drzwi. Ogień już rozprzestrzeniał się po przedniej części domu. Ktoś rzucił butelki z paliwem. Płomienie szybko pożerały suche drewno. Danuta! Krzyknął, biegnąc z powrotem do sypialni. Jego żona już stała, pośpiesznie zbierając dokumenty, które przygotował na rozprawę. Musimy wyjść! Krzyknął, chwytając ją za ramię. Uciekli przez tylne drzwi, gdy ogień pochłaniał mały dom, w którym mieszkali przez całe swoje małżeńskie życie. W ciemności wydawało im się, że widzą sylwetki oddalające się w oddali. Znaleźli schronienie w domu Mateusza. Stary sklepikarz przyjął ich bez zadawania pytań, oferując im swoją małą sypialnię dla gości. Nie możesz iść na tę rozprawę teraz, powiedziała Danuta ze łzami w oczach. Zabiją cię. Andrzej patrzył na płomienie, które wciąż unosiły się w oddali, pożerając resztki ich domu. Wszystko, co mieli, było tam w środku. Wspomnienia, zdjęcia, kilka przedmiotów, które udało im się zachować. Jeśli nie pójdę, wygrają, odpowiedział zmęczonym głosem. A co my wygrywamy? Kawałek ziemi w zamian za twoje życie? Andrzej wziął ręce swojej żony w swoje. To nie jest tylko kawałek ziemi, Danuto. To nasza godność. O świcie Mateusz zawiózł go na dworzec autobusowy swoją starą ciężarówką. Uważaj, ostrzegł go. Słyszałem, że Walczak również jedzie dziś do stolicy. Andrzej skinął głową. Już tego oczekiwał. Czterogodzinna podróż do stolicy była jak zawieszenie w dziwnym limbo. Patrzył przez okno na pola, które mijali z dużą prędkością, niektóre zielone i prosperujące, inne opuszczone jak jego. Siedziba rządu wojewódzkiego była imponującym budynkiem z różowego piaskowca. Andrzej czuł się maleńki, wchodząc w swoim prostym ubraniu i zużytych butach, ale szedł z wyprostowanymi plecami, jak nauczył go ojciec. Sala rozpraw była pełna. Rozpoznał kilku rolników z programu siedzących na drewnianych ławkach, zdenerwowanych jak on. I tam był Walczak, w nienagannym garniturze, otoczony ludźmi, którzy wyglądali jak prawnicy. Ich spojrzenia się skrzyżowały. Właściciel ziemski uśmiechnął się z pogardą. Urzędnik wezwał jego nazwisko. Była jego kolej, by przedstawić swoją sprawę przed komitetem złożonym z trzech mężczyzn i dwóch kobiet o poważnym wyglądzie.
Andrzej wyszedł na środek sali. Przygotował przemówienie, ale gdy znalazł się przed tymi spojrzeniami, przećwiczone słowa wyparowały z jego umysłu. Nazywam się Andrzej Kowalski, zaczął drżącym głosem. Jestem, byłem rolnikiem w społeczności Nowa Wieś w Małopolsce. Zrobił pauzę, przełykając ślinę. Straciłem moje ziemię dwa lata temu z powodu długów spowodowanych suszą. Pan Walczak kupił je na licytacji. Wskazał na właściciela ziemskiego gestem głowy. Od tego czasu te ziemie są opuszczone. Nie produkują nic, podczas gdy moja rodzina i ja głodujemy. Jeden z członków komitetu przerwał mu. Panie Kowalski, czy ma pan dowody, że ziemie nie są odpowiednio wykorzystywane? Andrzej poczuł, że świat się zatrzymuje. Dowody były w teczce, którą przygotował skrupulatnie, tej samej, która spłonęła wraz z jego domem poprzedniej nocy. Ja miałem zdjęcia, dokumenty, wyjąkał, ale wczoraj w nocy spalili mój dom. Wszystko zostało utracone w pożarze. Szmer przeszedł przez salę. Walczak pochylił się do jednego ze swoich prawników, szepcząc mu coś do ucha. Czy oskarża pan kogoś o ten pożar, panie Kowalski? Zapytał inny członek komitetu. Andrzej spojrzał bezpośrednio na Walczaka. Nie mam dowodów, odpowiedział. Szczerze, ale mam to. Powoli zdjął koszulę, odsłaniając swój tors. Cała sala wstrzymała oddech. Jego plecy i boki były pokryte niedawnymi oparzeniami, niektóre wciąż z pęcherzami. To są dowody na to, co jestem gotów znieść, aby odzyskać to, co jest moje sprawa, powiedział jasnym głosem. Nie mam papierów, które mógłbym wam pokazać, ale mam znaki mojej walki. Cisza w sali była absolutna. Nawet prawnicy Walczaka wydawali się niewygodnie. Możecie zweryfikować pożar, kontynuował Andrzej. Możecie porozmawiać z sąsiadami, którzy go widzieli. Możecie sprawdzić sami, że te ziemie są opuszczone, że nie produkują niczego, podczas gdy w naszej społeczności jest głód. Przewodnicząca komitetu, kobieta o szpakowatych włosach i przenikliwym spojrzeniu, obserwowała go uważnie. Dlaczego te ziemie są tak ważne dla pana, panie Kowalski? Moglibyśmy zaoferować panu alternatywne działki. Andrzej powoli założył koszulę. Ponieważ tam są pochowani moi rodzice i rodzice moich rodziców, odpowiedział prosto. Ponieważ znam każdy kawałek tej ziemi i wiem, jak sprawić, by produkowała nawet w najgorszych czasach. Ponieważ człowiek bez korzeni jest jak suche drzewo, proszę pani, a ja chcę nadal dawać owoce.
Rozprawa została zawieszona po jego zeznaniu. Powiedzieli mu, że decyzja zostanie podjęta w najbliższych dniach, że zostanie oficjalnie powiadomiony. Andrzej opuścił salę z uczuciem, że opróżnił swoją duszę przed tymi nieznajomymi. Nie wiedział, czy to było wystarczające, czy jego słowa miałyby jakiś efekt w obliczu siły pieniędzy i wpływów. Wychodząc z budynku, świeże popołudniowe powietrze uderzyło go w twarz. Czuł się dziwnie lekki, jakby zdjął ciężar z ramion niezależnie od wyniku. Walczak czekał na niego na schodach, tym razem sam. To był dobry spektakl, powiedział z pogardą. Ale nic nie zmieni. Te ziemie są moje legalnie. Andrzej spojrzał na niego bez strachu, bez nienawiści, prawie ze współczuciem. Czy kiedykolwiek poczuł pan zapach mokrej ziemi po miesiącach suszy, panie Walczak? Czy widział pan, jak pierwszy zielony pęd przebija powierzchnię i rozciąga się w stronę słońca? To jest to, co pan kupił, ale nigdy nie będzie pan mógł naprawdę posiadać. Właściciel ziemski wydawał się zdezorientowany przez chwilę. Potem odzyskał swój pogardliwy wyraz. Poezja nie karmi żołądków, Kowalski. Władza tak. Andrzej uśmiechnął się lekko. Może ma pan rację. Czas pokaże. Trzy tygodnie później oficjalna koperta dotarła do małego pokoju, który Andrzej i Danuta wynajęli za swoje skromne oszczędności. Drżącymi rękami Andrzej otworzył ją, podczas gdy jego żona obserwowała w ciszy. Rezolucja była złożona, pełna terminów prawnych, ale istota była jasna. Komitet zdecydował zastosować klauzulę interesu społecznego i produkcyjnego. Ziemie zostałyby odzyskane przez państwo i umieszczone pod reżimem współwłasności między Andrzejem i dwoma innymi rolnikami ze społeczności, którzy również stracili swoje działki. To nie było całkowite zwycięstwo. Nie odzyskałby wszystkiego, co stracił. Ale był to początek, szansa na ponowne zanurzenie rąk w swojej ziemi. Danuta objęła go w ciszy, ze łzami w oczach. Kiedy zaczynamy? Zapytała. Powrót na ziemię był stopniowy. Pierwszy raz, gdy Andrzej ponownie stąpał po swoich dawnych polach, ukląkł i wziął garść ziemi w swoje ręce. Pozwolił jej przeciekać między palcami, czując jej teksturę, jej zapach. Walczak odwołał się od decyzji, oczywiście. Prawnicy złożyli apelację, próbowali zablokować realizację programu, ale tym razem prawo wydawało się być po stronie małych rolników. Z pomocą programu i swoich nowych partnerów, Jacka i Tomasza zaczęli wdrażać techniki zrównoważonego rolnictwa. Odzyskali starożytne systemy zbierania wody, łącząc je z nowymi technologiami, które Michał pomógł im zdobyć.
Pierwszy rok był trudny. Ziemia była zerodowana po tak długim opuszczeniu, ale powoli, z cierpliwością i wiedzą, pola zaczęły ponownie zielenieć. Pewnego popołudnia podczas pracy przy budowie małego systemu nawadniania Andrzej zobaczył mężczyznę, który zbliżał się drogą. To był Eugeniusz Walczak, ale wyglądał inaczej. Jego eleganckie ubranie zostało zastąpione przez prostsze stroje, a jego twarz pokazywała oznaki zmartwienia. Kowalski przywitał się sucho. Andrzej powstał, wycierając ręce o spodnie. Panie Walczak, odpowiedział spokojnie, co pana tu sprowadza? Mężczyzna rozglądał się dookoła, obserwując widoczne zmiany na polach. Straciłem dużo pieniędzy w tej bitwie prawnej, powiedział w końcu. I słyszałem, że osiągacie dobre wyniki z tymi nowymi metodami. Andrzej czekał, przeczuwając, że jest coś więcej. Mam inne ziemie, kontynuował Walczak po niezręcznej pauzie. Bardziej na północ. One również są opuszczone, ale mogłyby być produktywne z, z odpowiednim kierunkiem. Propozycja zawisła w powietrzu między nimi. Andrzej nigdy nie wyobrażał sobie, że nadejdzie ten moment. Czy prosi mnie pan o pomoc, panie Walczak? Mężczyzna odwrócił wzrok widocznie niewygodnie. Eksploruję możliwości współpracy wzajemnie korzystne, odpowiedział formalnie. Andrzej lekko się uśmiechnął. Proszę przyjść jutro, powiedział po prostu. Porozmawiamy z Jackiem i Tomaszem. Oni również muszą się zgodzić. Walczak skinął głową, zanim odwrócił się i oddalił tą samą drogą, którą przyszedł. Tej nocy Andrzej opowiedział o tym Danucie, podczas gdy jedli kolację w małym domu, który zaczęli budować na terenie niedaleko od miejsca, gdzie był poprzedni. Ufasz mu? Zapytała z troską. Andrzej pokręcił głową. Nie chodzi o zaufanie. Chodzi o to, żeby ziemia produkowała, żeby karmiła ludzi. Reszta jest drugorzędna. Miesiące. Później spółdzielnia, którą utworzyli z innymi rolnikami z regionu, zaczęła się rozszerzać. Nawet niektóre ziemie Walczaka zostały włączone do projektu na podstawie surowych umów, zrównoważonego użytkowania i sprawiedliwego podziału korzyści. To nie był perfekcyjny koniec. Walka trwała każdego dnia. Były biurokratyczne przeszkody, trudne sezony, wewnętrzne konflikty w spółdzielni. Ale ziemia znowu oddychała, dawała owoce. Pewnego popołudnia, obserwując grupę młodych ludzi uczących się technik uprawy organicznej pod kierunkiem Danuty, Andrzej instynktownie dotknął swojej piersi, gdzie blizny po pożarze wciąż znaczyły jego skórę. Były trwałym przypomnieniem tego, co był gotów stracić i co zyskał po drodze.
Słońce zaczynało zachodzić za górami, malując niebo na pomarańczowo i purpurowo. Pola rozciągały się przed nim, zielone i żywe. Nie były całkowicie jego jak wcześniej, ale w jakiś sposób to czyniło je cenniejszymi. Wspólne, jak powinna być ziemia. Włożył stary słomiany kapelusz i wyruszył w drogę do swojego domu, gdzie Danuta miałaby już gotową kolację. Jego kroki były pewne na ziemi, którą znał tak dobrze. Ziemia oddychała pod jego stopami, a on oddychał wraz z nią. Ilu mężczyzn i kobiet zostało pozbawionych ziemi, która karmiła ich rodziny? Ilu poczuło ciężar upokorzenia, które zgina plecy, ale nie łamie ducha? Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, podziel się tym w komentarzach. Zapisz się, aby usłyszeć inne zapomniane głosy wsi i miasta. I odwiedź naszą playlistę poruszających historii, aby przypomnieć sobie, że wszyscy nosimy blizny, które mówią o niewidzialnych bitwach i cichych zwycięstwach.